Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem TheMrPapajaPL, a to jest odcinek z gry Transformice. Gry, która swoją drogą wydaje się dziecinna, w sumie taka jest, ale jest naprawdę fajna i chciałem ją dzisiaj pokazać. Ja już zginąłem, to widzicie. A więc na czym ta gra polega? A więc tak, jesteśmy myszką, to jestem ja, jesteśmy myszką i musimy dojść do serka, a potem z serkiem wrócić do norki. I wtedy dostajemy serek i dostajemy wtedy punkty i nabijamy poziomy. Jest tam też do pomocy szaman, który też może na przykład wyczarować takie sprężyny, które nam pomagają, albo takie te, robić deski różne. Wiecie, taka pomoc jakby nam. Więc jeśli wam pokażę tę grę, a jeśli się seria spodoba, to zawsze można z niej nagrywać, co nie? Jak się gra nazywa, to ja może dam wam link w opisie. Twórzcie konta, nabijajcie levele. No i się bawcie dobrze, bo ta gra jest świetna po prostu. O! A jak widzicie, Mister Papaja to ja. Wow. O co chodzi? Aha, to jest ten. Hop. Nie! Gdzie jestem tutaj tym MrPapaja.pl? Tak, moja myszka mi się podoba nawet. Nie jest aż taka zła. No, jak tam można wskoczyć? Tam laguje czy coś. Dawaj, malina. What the fuck? O! Zrobiłem to. Czy dojdzie po ten głupi serek? Jest! No i tu mamy 20 level mam. I tam mam exp. Taka jest moja myszka. Tutaj mam uratowałam myszkę jako szaman. Zrobiłem osobiście 2. To pierwsze miejsce. Ja nie jestem za dobry aż taki bardzo w tą grę. Ale no, lubię ją grać. Nagrywa. O, widzę, że się nagrywa 2,40 sekund. No dobra. Może ja będę mówił trochę głośniej, albo czekajcie. O, przybliżę kamerkę, żebyście lepiej słyszeli wszystko. No ponieważ jak będę tak cicho gadał, to raczej to się mija z celem, co nie? I już odkryłem, jak to zrobić. Tam trzeba jakby, jak jedziecie tutaj, jakby on już zaczyna skręcać ta myszka, to wy musicie ją skręcić jakby w drugą stronę. Od strony zewnętrznej ją musicie skręcić. O.
O Boże, trafił się szaman ten, co ma pierwszy poziom. Oni nie umieją robić niestety nic. No jaka lama. O Boże, jaka lama. <laughs> What? Ze mnie się śmiała. I spadła. Ale jak ona to pokolorowała? What the fuck? Tego nie kupowałam, tych jakby takich z Halloween. To jest jakiś taki event jakby, który daje wam po prostu możliwość jakby za te cukierki tutaj, możliwość wylosowania jakichś rzeczy. Oczywiście nie zawsze się wylosowuje, ale jest to fajne. Venoa, kurde. Nie lubię jej. Ja wolę bezpiecznie i tak jest. Pewnie z moimi umiejętnościami właśnie. To ja sobie spadnę. Ja już to mam oczywiście, nie? Jeszcze mi właśnie chciałam lampion na ogonek zdobyć. Serek. I do norki. No. Jeszcze pociągniemy może z dwie rundy. I wam pokażę może jak się wylosuje to. Jestem Polakiem, w Polsce się urodziłem, ale pojechałem do Irlandii i teraz znam angielski. Aha. No już weź tam właśnie. Boże. Chciała w to skoczyć, nie trafiła. Znowu chciała w to skoczyć i znowu nie trafiła. Masakra jakaś. To jest ten. Z Pokemonów, nie? Jaką tam miał Pansear? Nie. What? Spadłem. Ale patrzcie, jaki fajny. Z Pokemonów. Tam miał, że on tam jakoś ten, miał taką furię i go tam się nie dało pohamować. Pamiętam. <laughs> Już, no piszę już. Pokemony. A, Pokemony są fajne. Sobie teraz ostatnio nabyłem Game Boy Colora i sobie teraz na nim gram w Pokemony. <laughs> Możecie to uważać za dziwne, ale <laughs> to jest fajne. Tak się tym jara, że masakra.
<laughs> Mu się wali. Jakby oglądali Pokemony, to by wiedzieli. Idziemy! Sparta! Ktoś się mnie uczepił. Kurde, nienawidzę dziadów. Nie! Fuck, poleciałem w kosmos. O, Chimchar się nazywał. Ja dalej gdzieś tam w kosmosie latam. No też nie mnie. Czemu? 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 No, jeszcze 8 minut, może ostatnią rundę pociśniemy. Da się, da się! Kurde, nie! Pomocy, szaman! Szaman, pomocy! Szybko, bo mi się nagranie kończy. Wow! What the fuck? <laughs> Szybko, minuta mi została, ja się jeszcze pożegnać muszę. Surfujemy. Ło, teraz bym tam prawie wpadł. Kurde, nie! <laughs> Dobra, fajną muzyce. Trzeba powiedzieć dzięki za nagranie. Ja byłem MrPapaja.pl, to był Transformers, gra, która jest bardzo fajna. Jeżeli wam się seria spodoba, nie wiem, czy w ogóle zrobię z tego serię, ale no, cześć, czołem i trzymajcie się. Nara.